Witam. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego września i chciałbym Wam już po raz ostatni pokazać relację z mojej uprawy melona. Jest to uprawa eksperymentalna, dlatego że te rośliny pochodzą z wysiewu na początku lipca. Miałem tam trochę problemy na początku, trochę były problemy z pogodą, później ślimaki zjadały siewki tych melonów i musiałem je ponownie wysiewać. Także te rośliny były wysiewane na początku lipca. I prowadzę takie doświadczenie. Kto oglądał, to na pewno pamięta, czy taka uprawa ma szansę się udać. To jest uprawa w gruncie, rosną tu też arbuzy. I mam tutaj zrobioną tylko taką osłonę od wiatru od strony zachodu i północy. I po prostu jest to po to, żeby tutaj to miejsce było bardziej zaciszne. I druga rzecz, która wpłynęła na tutaj na warunki uprawy, to jest agrotkanina czarna, która się łatwo nagrzewa i zwiększa temperaturę tego stanowiska. Te rośliny już tak naprawdę obumierają. Owoce, które są, już więcej nie urosną i są w różnym stopniu dojrzałości. Jak sprawdzamy dojrzałość melona? No właściwie trudno jest to jednoznacznie określić, ale melon zwykle jest dojrzały, kiedy zamiera tutaj szypułka, kiedy ona zasycha. I druga rzecz, po której możemy poznać dojrzałość melona, to jest intensywny zapach. Melon ma bardzo taki charakterystyczny zapach, który jeśli jest wyczuwalny, to znaczy, że melon już jest do zbioru. I tych melonów mamy tutaj raz, dwa, tam jest arbuz, nie liczymy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście i siedemnasty, który już przed chwilą rozkroiłem. I właśnie tak te owoce wyglądają. Są już dojrzałe, chociaż ten konkretny jeszcze mógł ze dwa dni poleżeć, ale już jest smaczny i tak naprawdę to, że melon jest dojrzały, na, na to wskazują również mm, prawidłowo wyrośnięte nasiona.
Jeśli tak jest, to melon już się nadaje do jedzenia. Także bardzo się cieszę, że ten eksperyment się udał i można wysnuć tutaj taki wniosek, że jeśli mamy odpowiednio ciepłe lato, to nawet nasiona, to nawet rośliny wysiewane na początku lipca mają szansę wydać owoce w polskich warunkach, w warunkach gruntowych. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam do uprawy melona. Pozdrawiam.